A to pan, panie, lidera. Ja. Ryszta szukam. Tak nie dzieje, w niedzielę, duży? A służbie jestem. Odbiło się, a się, się. się Ubieraj się! Daj mi spokój, nie idę. Przezam ten, bierzcie go. Ryszard Freidel urodzony 7 września ...56. Nie was teraz pytam. Pójdziecie poborowy z nami. No Ale... Wojsko się nauczy rozumu. Ubieraj się! Co tu jest? Co tu się dzieje? No to to właśnie, idę. Niech się nie pójdziesz! Nie utrudniajcie, obywatelko. Dziecko z znowu, że tak się wymiga, a kurwa droba to mu lepiej powołanie jest! Wołanie? Wołania nie ma. Jak no, tak? Ale za to kryminał jest! To weź się mnie, nie dzień urodzę, proszę bardzo. Dlenosł cię z miela, mama. proszę się, już. ty nie raz, dzień, Zaraz, moment,

Wojsko? Puszczaj, butsu! Coś ty powiedział? Coś ty będę własnego syna zakapował? W imieniu Polski ludowej rozkazuję! Pocały mnie w dupy ormowcu! Ty zlewie jeden ty, ja doniosę, gdzie nie trzeba! Widzieliście? Mundur nie zchanił! Dawaj, palę! I dopiero a, a! A, I żebym się tu mędu więcej nie widział! Nie będziesz nachodził porządnych ludzi!